Yeah. Now, where, where are you going now, Jim?
Bye.
Are you driving up there?
To jest ojciec Lee Henry, jedenastoletniej dziewczynki, która została porwana pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku. Kilka minut przed nagraniem tego materiału Tim otrzymał telefon z F B I. Jego córka została odnaleziona, ale nie zna jeszcze żadnych szczegółów. czwartego marca dwa tysiące pierwszego roku, dwieście mil od miejsca, gdzie mieszka Leah, dziewięcioletnia Nikki bawi się przed swoim domem w San Antonio, gdy zostaje porwana w biały dzień. Po ogromnych przeszukiwaniach z udziałem policji i lokalnej społeczności, dziewczynka pojawia się przed domem swojej mamy. Porywacz zostawił ją i zniknął. szesnastego kwietnia, miesiąc później, jedenastoletnia Lisa skacze na skakance z siostrą przed domem, gdy mężczyzna zaciąga ją do auta z ulicy. Przerażona młodsza siostra opisuje sprawcę jako białego mężczyznę prowadzącego białe auto typu hatchback. Dwa tygodnie później dziewczynka wraca, a porywacz znika. W dwa tysiące pierwszym roku seryjny porywacz terroryzuje amerykański Teksas i Luizjanę, wymykając się policji miesiącami, polując na dzieci tam, gdzie mieszkają, ale pierwszego maja jedenastoletnia Leah Henry stanie się jego ostatnią ofiarą. Na zawsze zostanie zapamiętana jako dziewczynka, która uciekła i doprowadziła do jego upadku. Jest rok dwa tysiące pierwszy. Na przedmieściach w południowo-zachodnim Houston jedenastoletnia Leah prowadzi normalne i szczęśliwe życie z kochającą rodziną. Podekscytowana zbliżającym się końcem roku, nie wie, że od marca w okolicznych miastach zaczęła się seria porwań. pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku około godziny siódmej trzydzieści rano Leah wsiada do autobusu szkolnego, podekscytowana lekcjami. Jest siedemnasta, a mama Lee dzwoni do ojca w panice, zaniepokojona, że córka jeszcze nie wróciła. Sprawdzają w szkole, dzwonią do przyjaciół, ale nigdzie nie mogą znaleźć córki. Jeden z sąsiadów twierdzi, że widział Leah, jak tego dnia wsiadała do samochodu z nieznajomym mężczyzną. Policja zostaje wezwana, a krewni dołączają do poszukiwań w całym mieście. drugiego maja Leah zaginęła już prawie dwadzieścia cztery godziny temu. Do poszukiwań włącza się F B I, a rodzice Lee pojawiają się w telewizji, błagając o pomoc opinię publiczną. Prawie dwustu ochotników rusza do przeszukiwań terenu. Policja odkrywa dwie wcześniejsze sprawy porwań, które w dziwny sposób przypominają przypadek Lee. Biały mężczyzna w średnim wieku, jeżdżący białym hatchbackiem, poluje na dziewczynki w wieku od dziewięciu do jedenastu lat. Porywacz wymyka się policji od miesięcy i wciąż nie wiadomo, kim jest. Z każdą godziną szanse na odnalezienie Lee żywej maleją. czwartego maja mijają trzy dni od porwania Lee. Około godziny jedenastej ojciec Lee, Tim, odbiera telefon z F B I.
Yeah. Now, where, where are you going now, Jim?
Bye.
Are you driving up there?
Ponad czterysta kilometrów dalej, w biurze szeryfa hrabstwa Kerr, Tim i jego rodzina zostają wprowadzeni do zabezpieczonego pomieszczenia, gdzie dowiadują się niesamowitej wiadomości. Leah Henry została odnaleziona żywa, choć wyraźnie roztrzęsiona. Rodzina nie poznaje jeszcze szczegółów dotyczących porywacza. Gdy Leah wraca do domu, otoczona rodzicami i starszą siostrą, czeka na nią wiwatujący tłum. Dziewczynka się uśmiecha, ale w jej oczach kryje się prawda o tym, co przeżyła. Gdy wiadomość o jej ocaleniu obiega świat, tylko ona może rzucić światło na koszmar, przez który przeszła. Jej historia zaczyna się pierwszego maja, gdy wraca ze szkoły.
When my bus driver pulled up to my stop, I started to walk. A white car started to approach, and a man asked me if I babysit.
Leah wie, że nie wolno rozmawiać z obcymi, więc grzecznie odmawia i idzie dalej. Kawałek dalej, gdy widzi już swój dom, mężczyzna zajeżdża chodnik, blokując jej drogę. Pyta, czy chciałaby poznać jego dzieci.
He was in normal clothes. He had glasses on. He was very friendly, nice to me. I felt like I was just with a normal dad, that dads were okay.
Po kilku minutach rozmowy Leah zgadza się i wsiada do auta. Gdy odjeżdżają, mężczyzna sięga i wyłamuje klamkę od wewnętrznej strony drzwi. Leah jest zaskoczona, czuje, że coś jest nie tak, ale ma tylko jedenaście lat i nie rozumie jeszcze do końca, jakie są zamiary mężczyzny.
As soon as he pulls into the back alleyway of the local restaurant, I knew something bad was happening. I felt like I was gonna be hurt.
Wyciąga pistolet i taśmę klejącą. Wiąże jej kostki, ręce za palcami i zakleja usta. Potem każe się schować pod siedzenie i znów rusza w drogę. Leah siedzi skulona w aucie z nieznajomym, bezsilna, coraz dalej od domu, przerażona tym, co ją czeka. Na zewnątrz już dawno zniknęło słońce. W końcu, około godziny dwudziestej trzeciej, samochód się zatrzymuje. Leah widzi, że są na pustkowiu, na parkingu przy autostradzie. Nikogo w pobliżu, kto mógłby zobaczyć, że coś się jej dzieje.
He told me to crawl in the back, take my clothes off. Um, I didn't know what was happening to me. I tried to scream. I tried to grab things that could, if I pinched it hard enough, every other bit of pain would go away. But when he was done, I started crying.
Gdy ruszają dalej, auto nie jedzie szybko, a Leah zaczyna myśleć o zepsutej klamce. Nie wie, czy uda jej się otworzyć drzwi, ale to może być jej jedyna szansa. Wciąż związana, rzuca się na drzwi i próbuje je otworzyć. Bez skutku. Mężczyzna widzi jej próbę i spokojnie mówi: zapłacisz za to. Niebawem zatrzymuje się ponownie i, jak to określa, karze ją za swoje zachowanie. Daje jej do zrozumienia, że jeśli jeszcze raz spróbuje ucieczki, kara będzie o wiele gorsza.
At that point, after everything had happened, I just felt like giving up.
I felt like this was gonna kill me.
Późną nocą Leah widzi, jak mężczyzna podjeżdża pod małą myśliwską chatę. Zmusza ją do wejścia pod groźbą broni, przywiązuje ręce nad głową liną, kładzie broń na telewizorze i rygluje drzwi. Potem znów się nad nią znęca.
He started to hit me and beat me, and I couldn't do anything. And I had nobody around to be there for me. I remember falling asleep, still tied up.
Pierwszego ranka Leah budzi się przywiązana do stołu plastikową opaską. Mężczyzna ostrzega ją, że jeśli spróbuje ucieczki, skrzywdzi jej rodzinę albo znajdzie ją znowu. Po karze z poprzedniej nocy Leah jest śmiertelnie przerażona. Potem mężczyzna wychodzi, ryglując drzwi od zewnątrz. Leah jest teraz sama, związana na pustkowiu. Próbuje się oswobodzić i w końcu udaje jej się wydostać z opaski zaciskowej. Może się teraz poruszać po chacie. Myśli o ucieczce przez okno, ale strach ją paraliżuje.
I was too afraid of everything outside of the cabin, thinking that everyone in the area was like him, or that if I was found, someone else would hurt me and it would be worse. Um, at that time, I started thinking about my family.
Nie może przestać myśleć o swoim ojcu. Myśl o rodzicach, którzy rozpaczliwie jej szukają, łamie jej serce.
I wanted them to look for me, but part of me didn't want them to hurt.
Drugiego maja, gdy zachodzi słońce, mężczyzna wraca. Leah słyszy, jak zajeżdża pod chatkę i szybko zakłada opaski zaciskowe.
I remember him bringing home a newspaper that had my sister on it, and she was staring with this empty look, and all I wanted to do was comfort her.
Zdjęcie swojej rodziny daje jej jednocześnie siłę i przypływ bólu. Mężczyzna ją dręczy, mówiąc, że rodzice w końcu się poddadzą, ale to tylko wzmacnia jej determinację.
I held on to the fact that they were looking for me, that if they can fight, I can fight.
Leah postanawia, że zrobi wszystko, żeby przeżyć. Wie jednak, że ma do czynienia z chorym i niebezpiecznym człowiekiem, więc musi udawać uległość do czasu, aż nadarzy się okazja. Drugiego ranka, gdy mężczyzna znów wychodzi, Leah zdejmuje opaski i wyciąga aparat z plecaka szkolnego.
I think that's the first time I decided that I needed to make note of everything that was happening to me, because if someone was gonna find me, they needed evidence.
Robi zdjęcia wszystkiego: wnętrza chatki, siniaków, miejsca, gdzie ją wiązano i otoczenia na zewnątrz. Wyciąga też swój dzienniczek i zaczyna opisywać szczegółowo wszystko, co ją spotkało. Może nie ma siły go pokonać fizycznie, ale może być sprytniejsza.
Gdy nadchodzi wieczór, mężczyzna wraca, a Leah znów zakłada opaski. Wie, co ją czeka, że jak poprzedniej nocy mężczyzna znów zrobi coś niewyobrażalnego, ale musi być silna dla swojej rodziny. Trzeciego ranka Leah budzi się, słysząc hałas na zewnątrz. Jest sama, ale boi się ruszyć. Po godzinie mężczyzna wpada do środka i każe jej się ubrać oraz zabrać rzeczy. Odjeżdżają.
I didn't know what was going on, but I knew he was feeling closed in on. The newspapers kept telling us that they kinda knew who this guy was.
Mężczyzna zakłada jej poszewkę na głowę i prowadzi do samochodu. Przez materiał widzi tylko przebłyski światła. Siada na tylnym siedzeniu.
I'm sitting there wondering what's about to happen to me. Is he gonna take me somewhere? Or is this about to get a whole lot worse?
Wtedy Leah słyszy opony na żwirze. Mężczyzna wychodzi i każe jej milczeć. Leah nie wie, co się dzieje na zewnątrz i kto podjechał pod chatkę.
I received a call from dispatch that somebody thought they might have seen the suspect vehicle.
Sierżant Bilater z biura szeryfa hrabstwa Kerr bada wskazówkę, która prowadzi go do odosobnionej chatki w Kerrville, prawie pięćset kilometrów od Houston.
When I got down the road, I saw a vehicle, but it wasn't the right color, and it had the wrong license plate on it.
Bilater szuka białego hatchbacka, ale widzi czerwony samochód. Nie wie, że kilka minut wcześniej Gary Dale Cox przemalował swoje auto z białego na czerwone. Sierżant ma już odjeżdżać, nieświadomy, że stoi zaledwie kilka metrów od seryjnego porywacza.
I saw somebody in the car. I thought, well, I'll go tell them what I'm doing on their property.
Gdy funkcjonariusz zbliża się do auta, mężczyzna wychodzi z bronią w ręku. Leah kuli się w środku, poza zasięgiem wzroku. Słyszy obcy głos, który powtarza: rzuć broń. Wie, że to policjant, ale boi się, że dojdzie do strzelaniny. Czeka w bezruchu.
It all happened so fast that I really had no time to think, and I just did it.
Następne, co pamięta, to że biegnie w stronę radiowozu. Jeśli padną strzały, będzie między nimi, ale się nie zatrzymuje. Gdy sierżant Bilater każe jej wsiąść na tylne siedzenie, nie waha się ani chwili.
My mind is going ninety miles an hour. I felt like my best course of action then was try to get out of there.
Gdy auto cofa z podjazdu, Leah słyszy strzały. Policjant każe jej się pochylić, bo każdy moment może być ostatni. Sięga po radio i wzywa wsparcie.
I said, I've got the girl and I'm leaving.
pięćset kilometrów dalej, w Houston, ojciec Lee, Tim, odbiera telefon z F B I.
We found her. She's alive. I I dropped the phone.
I, I just, uh, we just jumped up. Police officer was there. Within five minutes, we were out of the house, down to the F B I headquarters.
Lokalny pilot zgłasza się na ochotnika, aby przewieźć Tima i jego rodzinę do Kerrville. W tym samym czasie Leah wraca do biura szeryfa radiowozem.
I don't know if I felt safe yet. And I think what I needed was to be held by my family, 'cause that was the only thing that was gonna make me understand that it was truly over.
Na komendzie w Kerr Leah zostaje połączona z mamą i tatą. Tim mocno przytula córkę, szczęśliwy, że w końcu ją odzyskał.
I don't think I've ever been that happy. And, uh, I, that's true. I just, I can't ever think of another moment in life that has brought that kind of joy to me.
I remember giving her the longest hug. She's here. I still have my sister here.
Siostra Lee, której zdjęcie dodawało jej sił w najtrudniejszych chwilach, znów się uśmiecha. Leah w końcu czuje się szczęśliwa. Kilka kilometrów dalej sierżant Bilater i cała policja hrabstwa zamykają pierścień wokół chaty Gary'ego Dale Coxa. Okazuje się, że Cox wybrał łatwiejsze wyjście.
And once we went up and approached the house, we found the suspect lying outside beside the passenger side of the vehicle with one gunshot wound to the head.
It's good that he's not around anymore, that he can't do that to anyone else. But I really wish that I would have had a say in it and that he would have hurt as much as me and the other girls hurt. When we drove up to my house, there were so many people, so many people. I had an uncontrollable smile on my face, literally. <laughs> And everyone was showing me so much love and support.
I am extremely proud of Leah after everything she's gone through. She's really pushed herself to be successful and happy.
Minęły dwadzieścia dwa lata od tamtych wydarzeń, a Leah Henry odzyskała swoje życie. Spełniła swoje marzenie o byciu biologiem morskim i wciąż dzieli się swoją historią ze światem.
My life actually feels complete and happy and something worth living for.
Historia Leah Henry to opowieść o nadziei i sile. W wieku zaledwie jedenastu lat spojrzała złu w oczy i przetrwała.
It's really important that people realize that life is scary sometimes, but that, you know, there are ways to recover. There are ways to get through things, and there are ways to help yourself understand that you don't need to give up. And I was so set on getting home back to my family. It was gonna happen, no matter what.